Ja witam bardzo serdecznie wszystkich na uroczystości pasowania i zapraszam do wspólnego przeżywania tej ważnej chwili dla naszych najmłodszych. I oddajemy głos teraz dziewczynkom z klasy.
Serdecznie witamy panią dyrektor, rodziców oraz uczniów. Zebraliśmy się tutaj z okazji ślubowania naszych młodszych koleżanek i kolegów, na uczniów naszej szkoły. Kochani mali przyjaciele, od momentu wejścia w szkolne progi tworzycie razem z nami wielką szkolną rodzinę. Wiecie, że w rodzinie każdy obok praw ma także obowiązki, które powinien sumiennie wypełniać. Naszym wspólnym obowiązkiem jest przede wszystkim nauka, do której wdrożą Was nauczyciele i rodzice. My, starsi koledzy, wyciągamy do Was pomocną dłoń. Zawsze możecie skorzystać z naszych rad i pomocy. Zwrócić się do nas ze wszystkimi trudnymi sprawami, problemami, a wiemy, że będzie ich dużo. Będziemy kontaktować się z Wami na przerwie, będziemy pomagać w szukaniu zagubionych rzeczy, będziemy wspólnie się bawić, uśmiechnijcie się, bo w szkole jest przyjemnie, miło i radośnie. Cieszymy się, że powiększyła się nasza szkolna rodzina. Życzymy Wam wspaniałych wyników w nauce i wzorowego zachowania.
Dziękujemy! Ojej, powiem wam w sekrecie, że bardzo dziś jestem zdenerwowany. Właśnie dzisiaj, jak pewnie już wiecie, na ucznia tej szkoły będę pasowany. To jest ważna sprawa, stąd to zamieszanie. Bowiem każdy pierwszak szczerze pragnie tego, by dobrze zasłużyć na to pasowanie i być dla starszych ich szkolnym kolegą. Cieszę się, że wszyscy tak tłumnie przybyli, by być razem z nami w tej radosnej chwili. Proszę o uwagę, panowie i panie, dziś pierwszoklasiści złożą ślubowanie. Wśród pierwszaków chodzą słuchy, narzekają więc maluchy. Powtarzają niewesoło, ślub będziemy brać ze szkoły. Chciał uciekać Mateusz mały, lecz Macieczek by wytłumaczył.
Kolego, ślubowanie to całkiem coś innego. Musisz przyrzec, że bez sprzeciwu będziesz dbał o parytet. Będziesz uczył się starannie, zachowywał jednak linię. Gdy umowa taka stanie, to jest właśnie ślubowanie.
Mateusz wydał kilka jęków, potem już się pozbył jęków i ślubował uroczyście nożny tar.
Wie to Marysia, Stasio i dziś, że wielkie święto w szkole jest dziś. Do ślubowania zaszczyt Staś, może piosenką sobie właśnie, że na wszystkim zrobi się raźnie.
Poznajmy się nawzajem, bo ja na imię ma. Przedstawmy się nawzajem, niech każdy wszystkich zna. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Poznajmy się nawzajem, skąd ja wiem, a skoro cię poznaję, chcę z tobą bawić się. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Wesoła szkoła nasza, sal tyle różnych ma, a każda nas zaprasza, więc idźmy tam raz, dwa. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Gdy pani o coś pyta, do góry palce dwa, a gdy ktoś odpowiada, słuchamy cicho sza. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Kąciki w naszej sali są takie, że ho, ho. Tak chętnie się bawimy, pomysłów mamy 100. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą. Podaj rękę lewą, podaj rękę prawą, zaczniemy zajęcia wesołą zabawą.
Znamy już nasze szkolne korytarze. Wiemy, że po tablicy się nie maże. Dyżurny na przerwach o porządek dba, przynosi kredę, obowiązki ma.
Pilnuje, by po sali nie biegały dzieci i żeby nigdzie nie rozrzucały śmieci. Podlewa kwiaty, tablice ściera i z ław wszystkie pomocy zbiera.
Chociaż jestem taka mała, wiem, że szkoła jest wspaniała, skoro są klasy duże dzieci, a czas nauki tak szybko leci.
Rację Ala ma zupełną, w szkole się marzenia spełnią. Czytać mogę ile chcę, pani za to chwali mnie. Piękne literki piszę w zeszycie, proszę pokażę, jak nie wierzycie. Ja się głoskować już nauczyłam, na lekcji grzeczna cały czas byłam, na lekcji często, często zgłaszać się trzeba, wtedy problemu z nauką nie ma.
Mamy elementarz nowy, w nim jak ziarenek maku, pod obrazkiem kolorowym czarnych pełno znaków. Ten ma brzuszek, ten laseczkę, inny mały haczyk. Trzeba szybko się dowiedzieć, co to wszystko znaczy. M jak mama pięknie brzmi, D jak dym umyka, F jak fiołek pachnie nam, O jak osa bzyka. Te literki złożyć trzeba, to jest trudna sztuka, lecz ciekawą rzeczą jest nasza nauka.
Gdy się pisać nauczymy, słowo tak po słowie, szereg liter w naszej książce więcej nam opowie. Tu as, a tam ala, tu las, a tam lala, tu dom, a tam płot, tu kot, a tam kot.
Zaprzyjaźnić się z książkami, dumą swojej szkoły być, ze wszystkimi pierwszakami ślubujemy dziś. Uczniem być to ważna sprawa i otwierać wiedzy drzwi. Musicie świat poznawać, ślubujemy dziś.
Grzeczność na co dzień bardzo ważna sprawa, więc w szkole o niej wspomnieć wypada. Nie kosztuje słowo dziękuję, a przepraszam i proszę, ślubę nam przynoszą.
Nie hałasuj na przerwie, każdy nam to powie, bo hałas niszczy nerwy i zdrowie.
Jeśli powiedzieć chcesz coś ważnego, podnieś do góry rękę, kolego.
Choćbyś miał inne sprawy na głowie, uważaj na lekcji, to więcej się dowiesz. Nigdy nie skarż, mały uczniu, bo to nie przynosi chwały.
Chodzi na dęty mój starszy brat, jak gdyby wszystkie rozumy zjadł. Ja chciałem coś powiedzieć do mojej siostrzyczki, a ona na to: uczę się tabliczki, tabliczki czekolady?
Nie, nie bez wątpienia. Chodziło jej o tabliczkę. No tego, mnożenia.
Rzekł mi kuzyn, co jest starszy zarozumiały. Te, nie rusz komputera, bo jesteś za mały. Słuchajcie, ja mam pomysł, bo dzisiaj się nie damy, bo przecież jesteśmy pierwszoklasistami.
Różne oczy, różne włosy, Różne oczy oraz nosy, różne oczy i kolory, różne na plecakach wzory. To dobrze, że każdy się różni od siebie, jak chmurka od chmurki, nawet i w tym niebie, jak drzewo od drzewa, zielone jest w lasach, jest straszne, jesteśmy, hej ho, pierwsza klasa!
Jesteście rozśpiewani, dużo już umiecie, ale wszyscy jesteście ciekawi, czy pierwszaki potrafią dzielnie odpowiadać na pytania i wykonywać różne zadania, to odwagi nadszedł już czas, pierwszy egzamin na ucznia zdasz.
Nasze mamusie są zawsze z nami, dlatego egzamin na pewno zdamy. Pani dyrektor zawsze uśmiechnięta, to do odwagi dobra zachęta. Pani nasza uśmiecha się mile, nie ma co się martwić, zaliczymy za chwilę.
Egzamin stoi w każdej klasie lub wisi na ścianie. Każdy w czasie lekcji kredą pisze na niej.
Tablica!
Jest w nim ołówek, kilka kredek, długopis, mazak i obsadka. Co to za zagadka?
Piórnik!
Nie spóźniać się proszę, spóźnialskich nie znoszę. Pilnie zacznij szkolny dzień, gdy zadzwonię dzyń, dzyń, dzyń.
Dzwonek!
Po tablicy biega, skacze, kreśląc na niej, po niej białe znaczki. Wszyscy ją ze szkoły znacie, czy zgadniecie, kto to taki?
Kreda!
A teraz odpowiedzcie na następne pytania. Musicie być bardzo uważni podczas drogi do szkoły i ze szkoły. Przypomnijcie wszystkim, co należy zrobić, zanim przejdziecie przez jezdnię. Odpowiedzią ma być piosenka.
W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego. Przecież ulica to nie plac zabaw, nawet na pasach trzeba uważać. Czerwone światło na pierwszy alarm, tylko zielone, przejść nam pozwala. W drodze do szkoły nie spotka mnie nic złego, bo znam już przepisy ruchu drogowego.
Jak należy zachowywać się w szkole, w klasie i na korytarzu?
Grzecznie!
Gdzie dzieci wypożyczają książki do czytania?
W bibliotece!
Do kogo w szkole możecie się zwrócić, jeśli macie jakiś problem albo dzieje się wam krzywda?
Do nauczycieli!
Jaką obecnie mamy porę roku?
Jesień!
Aby zostać dobrym, pilnym i mądrym uczniem, należy jeszcze wypić napój mądrości i odwagi, które przygotowały wasze mamy. Ciekawi jesteśmy, czy po wypiciu będziecie się do nas uśmiechać.
Próbujecie, słuchajcie, tego napoju mądrości teraz. Rzeczywiście zobaczymy, czy będziecie się dalej uśmiechać. Smakował? Tak? No to super.
Brawo! Daliście przed chwilą dowód na to, że zasługujecie, by przyjąć was do braci uczniowskiej. A jaka jest ocena publiczności? Czy uczniowie klasy pierwszej zdali egzamin?
Tak.
Przed chwilą wszyscy zgodnie stwierdzili, że jak tu stoicie, gotowi jesteście zostać uczniami. Myślę, że z wielką ochotą i zapałem podejmiecie obowiązki szkolne. Wobec wszystkich tu zebranych złożycie teraz uroczyste ślubowanie i zostaniecie pasowani na uczniów naszej szkoły. Czy jesteście na to gotowi? Baczność! Do ślubowania! Ślubuję być dobrym Polakiem, dbać o dobre imię swej klasy i szkoły. Będę uczyć się w szkole, jak kochać ojczyznę, jak dla niej pracować. Kiedy urosnę, będę się starał być dobrym kolegą swym zachowaniem i nauką, sprawiać radość rodzicom i nauczycielom. Po ślubowaniu.
Emilka.
Pani dyrektor, w imieniu wszystkich uczniów klasy pierwszej proszę o dokonanie aktu pasowania. A wy, mili uczniowie, na pamiątkę dzisiejszego spotkania przyjmijcie pamiątkowe dyplomy oraz upominki.
Ten ołówek to chyba wszyscy znają, tak? Kiedy ten ołówek używaliśmy? Przedszkolaka, a teraz jest jeszcze ważniejsza uroczystość, bo jak sami powiedzieliście, od dzisiaj, pomimo że naukę zaczęliśmy 4 września, stajecie się pełnoprawnymi uczniami Szkoły Podstawowej w Uściu Gorlickiej. To jest ważna sprawa? Tak! Pewnie, że ważna. Jesteśmy dzisiaj z Was bardzo dumni, bo tak pięknie się przygotowaliście do tego występu, pokazaliście, że pomimo tego, że uczyliście się w pierwszej klasie no, troszeczkę więcej niż półtora miesiąca, To zrobiliście świetną robotę. Wszyscy opanowali wierszyki na pamięć, głośno, wyraźnie śpiewali piosenki. Naprawdę było bardzo fajnie. Dobrze mówię? Pięknie było wszystko. Dobrze, to zaczynamy. Michał, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Chodź, Bartuś, po kolei idziemy. Bartuś, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Czy zboli ten ołówek? Nie. <laughs> Gratulacje. Filip, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Ale jesteś elegancki gość dzisiaj. A uścisk ręki jak beton. Marcel, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Karolinka, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Maja, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Basia, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Alusia, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Madziu, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Zuziu, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Marika, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. No i teraz mam problem. Dominiczka, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Mikołaj, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Kornelia, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Szymon, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Martynka, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Natalka, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Jasiu, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Gratulacje. Kubuś, pasuje cię na ucznia pierwszej klasy. Brawo. Serdecznie gratulujemy wszystkim dzieciom. Klasa pierwsza liczy 19 uczniów, czyli duża klasa. Mam nadzieję, że będzie się Wam dobrze pracowało z panią wychowawczynią i wszystkimi nauczycielami.
Żadnego błędu w zeszycie, samych piąteczki Hania, wiele książek pięknych, nowych i audycji kolorowych. Dla każdego słońca wiele, w każdej chwili niedzielę. Żeby wszystko zawsze było dobrze w domu. Tego życzą naszej pierwszej klasie starsi koledzy i koleżanki.
Szkoło, szkoło, jak się ma? Jesteśmy już uczniami. Oto książka, zeszyt nasz, szkolny rok przed nami. Jacek zbiera komiksy na ich najwięcej w szkole. Tomek nowe piosenki, nowe filmy też woli. Ten, kto ma konika swego, nie potrafi żyć bez niego. Żeby jakąś pasję mieć, trzeba bardzo mocno chcieć. Ania lubi ziemniki, różnych roślin i kwiatów. Michał na deskorolce pragnie w powietrzu lata. Ten, kto ma konika swego, nie potrafi żyć bez niego. Żeby jakąś pasję mieć, trzeba bardzo mocno chcieć. Marek na piłkę nożną pragnie zostać piłkarzem. Marek ma rower, pragnie zostać kolarzem. Ten, kto ma konika swego, nie potrafi żyć bez niego. Żeby jakąś pasję mieć, trzeba bardzo mocno chcieć.
A więc dziękujemy za cierpliwość, za wyrozumiałość, za uwagę. I nie wiem, jeśli pani dyrektor jeszcze coś chce też powiedzieć, to bardzo prosimy, a potem zapraszamy jeszcze do wspólnego zdjęcia.
Ja tylko chciałam podziękować rodzicom, że tak licznie wsparli swoje dzieci podczas tej bardzo ważnej uroczystości. Czujcie się Państwo zaproszeni na każdą uroczystość szkolną. Dziękuję serdecznie.
Brawo.